Ułożenie kostki Rubika nie jest trudne, wymaga jednak nieco czasu i uwagi. Kostka dwa na dwa na dwa, czyli taka jak ta, można powiedzieć to młodszy brat klasycznej kostki trzy na trzy na trzy, chociaż pierwsze eksperymenty Erno Rubik przeprowadzał na takiej wersji kostki. Do jej ułożenia będą potrzebne cztery rzeczy. Sama kostka, odrobina znajomości tego, jak ona wygląda, dalej po trzecie dwie proste, proste sekwencje zwane algorytmami i po czwarte wiedza o tym, czyli metoda, jak wykorzystać te dwie sekwencje. Kostkę już mamy i możemy wyobrazić sobie tak, że jest ona połączeniem czterech sześcianów z górnej warstwy i czterech sześcianów z dolnej warstwy, co razem daje nam osiem sześcianów. Każdy z nich możemy nazwać rogiem. Po drugie, kostka jest pokolorowana w odpowiedni sposób, każda ścianka ma swój własny kolor i to sprawia, że każdy klocek na kostce ma niepowtarzalny układ kolorów. Nie znajdziemy dwóch identycznych klocków. Trzecia rzecz, która nam jest potrzebna, to znajomość dwóch prostych sekwencji zwanych algorytmami. Pierwszy z nich pokażę teraz, drugi później już w dalszej części tutoriala. Ten pierwszy algorytm nazywa się sexy move, ponieważ jego wykonywanie jest sexy i wygląda on w ten sposób, że robimy prawa ścianka idzie do góry, góra wędruje nam do lewej strony, prawa do dołu, góra w prawo. Tak, to taka sekwencja, która jest bardzo symetryczna. Góra, prawa do góry, góra w lewo, prawa do dołu, góra w prawo. Prawa do góry, góra w lewo, prawa do dołu, góra w prawo. I tak dalej. Ja tu troszeczkę przyspieszę. I zauważmy, że jeżeli w pełni wykonam tę sekwencję sześć razy, to kostka troszeczkę nam się pomiesza w trakcie, ale po tych sześciu razach kostka nam się ułoży. No i teraz pora przystąpić do pokazania metody, a metodę najlepiej pokazać w trakcie układania kostki. Kostka jest pomieszana w przypadkowy sposób i w pierwszym etapie chodzi o to, żebym ja na dolnej warstwie ułożył jeden cały kolor, ale w taki sposób, żeby wszystkie klocki pasowały do siebie. W sposób zupełnie przypadkowy przyjmijmy, że tym kolorem, który będzie na dolnej warstwie, będzie kolor biały i zacznijmy od tego klocka, który potraktujemy jako klocek ułożony. Będę go trzymał z lewej strony na dole. Teraz muszę się zastanowić, jaki klocek tutaj będzie pasować w to miejsce, więc na pewno będzie to pasować w to miejsce pasować klocek, który ma barwę białą i czerwoną, ponieważ tutaj tą czerwoną musi się razem stykać z tym klockiem. I tak się szczęśliwie składa, że ten klocek jest już w swoim miejscu niejako, ale jest tylko obrócony. Więc ja go wezmę na górną warstwę, W ten sposób, żeby on był nad miejscem, w które ma wskoczyć. I teraz w tym miejscu wykonam moją sekwencję. Prawa do góry, góra w lewo, prawa do dołu, góra w prawo. Wykonałem ją jeden raz. Klocek niejako wskoczył w swoje miejsce, ale jest źle obrócony, więc wykonam jeszcze raz tę sekwencję. Góra, prawa do góry, góra w lewo, prawa do dołu, góra w prawo. Klocek uciekł nam do góry, ale zauważmy, że on się powoli obraca po wskazówkach zegara, więc jeszcze raz ta sekwencja. Góra, prawo, lewo, dół, prawo. Tak, klocek wskoczył nam na swoje miejsce i oto mamy już pierwszy pasek jakby ułożony. Przestawiam ten, te dwa elementy ułożone tak, żeby mieć je z lewej strony i muszę ułożyć trzeci element, czyli ten, który będzie szedł w to miejsce. I teraz muszę się zastanowić, co, jaki klocek będzie szedł w to miejsce. Na pewno będzie on miał biały i na pewno będzie miał zielony, bo tutaj muszą się stykać ze sobą. I klocek, który ma biały i zielony, to jest ten narożnik, chociaż w tym miejscu jest też inny klocek, który ma element biały, ale on ma biały i pomarańczowy, niebieski. Tak więc nie brakuje nam drugiego koloru pasującego. Tutaj zaś mamy dwa kolory pasujące, biały, biały, tak, i zielony. Więc podstawiam go nad miejsce, w które ma wskoczyć. On ma iść z tego miejsca tutaj i wykonuję moją sekwencję, czyli góra, lewo, dół, prawo. Wykonałem ją jeden raz. Góra, prawo, lewo, dół, prawo. Wykonałem ją drugi raz. Góra, lewo, dół, prawo. Trzeci raz. I wykonam ją po raz czwarty. Tak. I jeszcze raz. Góra, prawo, <laughs> góra, lewo, dół, prawo. I jest. Obracamy znowu kostkę, tak żeby ułożone elementy mieć z lewej strony i z tyłu. I do wrzucenia zostaje nam ostatni element. Może on się znajdować tylko na górnej warstwie, bądź też tutaj w tym swoim miejscu, ale źle obrócony. Taki element źle obrócony już mieliśmy. Ja go tutaj może tutaj tak wrzucę, żeby nam siedział. I teraz pokażę, co wtedy. Więc w tym momencie, kiedy element źle obrócony siedzi nam na tej warstwie dolnej, to wykonamy naszą sekwencję, czyli góra, góra lewo, dół prawo. Tak? Natomiast jeżeli on już był tutaj na górnej warstwie gdziekolwiek, to podstawiam go nad miejsce, w które ma wskoczyć i wykonuję też moją sekwencję. Więc ta sekwencja ma tę właściwość, że po pierwsze potrafi nam wyjąć klocek z dobrego miejsca, ale źle obrócony. Po drugie obraca go stopniowo po zegarze. Więc wykonam moją sekwencję. Góra, lewo, dół, prawo. Jeden raz. Góra, lewo, dół, prawo. Drugi raz. Zauważmy, klocek nam już jest białym do góry. Góra, lewo, dół, prawo. Trzeci raz. Klocek jest w swoim miejscu, ale obrócony. Jeszcze raz.
Tak? I teraz po tym razie powinno nam wszystko skoczyć. Tak? Więc mamy. Yy, ułożyliśmy już jedną warstwę i teraz pora zacząć zająć się tymi czterema klockami, co jednak będzie wymagać nieco więcej zachodu. Yy, w drugim etapie będzie chodziło o to, żeby klocki górnej warstwy ustawić w swoich miejscach, chociaż niekoniecznie muszą być one ułożone. Jak rozpoznać, że klocek jest w swoim miejscu? Możemy to rozpoznać po tym, że dwa kolory pasują do klocka, który jest pod nim. I teraz zauważmy, ten klocek nie pasuje w to miejsce, ponieważ nie ma żadnej pasującej barwy. Tutaj te nie pasują do siebie i te nie pasują do siebie. Więc obrócę górną warstwę i teraz zauważmy, że ten klocek z kolei pasuje w to miejsce, ponieważ ma dwie, dwa kolory pasujące, mianowicie tutaj po skosie mamy niebieski i pomarańczowy. Żółty jest, jak jest trzecim kolorem, on akurat nam nie pasuje, dlatego że kostka tutaj u góry będzie żółty miała. Tak więc ten klocek pasuje. Przyjrzyjmy się pozostałym, czyli obrócę delikatnie kostkę. Ten pasujący jest teraz z lewej strony i zauważmy, że ten mi nie pasuje. Dalej obracamy dalej kostkę. Ten mi nie pasuje, bo mamy dwa kolory, czerwone pasuje, ale nic więcej. No i ten siłą rzeczy też mi nie pasuje, bo też mamy tylko dwa zielone pasujące, natomiast te dwa pozostałe nie pasują. Więc to jest ta sytuacja, o którą nam chodzi, czyli możemy ją nazwać jako trzy jeden, czyli jeden jest w dobrym miejscu, trzy są w złym miejscu i to jest właśnie sytuacja, której oczekujemy. Może się jednak zdarzyć tak, że będziemy mieli sytuację dwa na dwa. Zauważmy, tak będzie tutaj po obróceniu kostki, że tutaj ten narożnik bardzo wyraźnie widać, że pasuje, ale również ten narożnik pasuje, bo ma dwa niebieskie, dwa czerwone i tu mamy te, czyli te dwa pasują, a te dwa nie pasują, tak? Dlatego, że tutaj nie mamy żadnej barwy pasującej, a nie mamy jedną pasującą pomarańczową i tutaj też pomarańczową, tylko jeden. Więc sytuacja dwa na dwa, ale w ten sposób, że dwa klocki mamy, są sąsiednie, tutaj te dwa, jest sytuacja, która nam nie odpowiada i wtedy musimy obrócić kostkę w jeden raz bądź dwa razy, tak żeby uzyskać sytuację trzy jeden. Tak, w tym momencie uzyskujemy znowu sytuację trzy jeden i możemy wykonać drugą sekwencję. Ta sekwencja będzie przestawiać nam te trzy właśnie klocki niepasujące, pod warunkiem, że klocek, który pasuje w swoje miejsce, będzie z prawej strony u góry i z przodu, tak? Czyli ten klocek. Ten klocek trzymamy tutaj i wykonujemy taką sekwencję, która ma coś symetrycznego w sobie. Mianowicie pierwszy ruch będzie taki, że będzie góra szła nam w lewo, prawa ścianka do góry. Teraz góra będzie szła nam w prawo, w tamtą stronę i lewa ścianka również do góry. Tak? I teraz wracamy z powrotem.
Góra idzie znowu nam w lewo, ale prawa ścianka do dołu. Góra idzie nam w prawo, ale lewa ścianka do dołu. I zauważmy, że wciąż nie mamy uporządkowania, znaczy jeden klocek jest w dobrym miejscu, natomiast te trzy są w złym, więc musimy naszą sekwencję powtórzyć jeszcze raz. Czyli góra, prawo, góra, lewo i teraz znowu góra, prawo do dołu i góra, lewo do dołu. I zauważmy, że doprowadziliśmy do sytuacji, w której mamy ten narożnik jest w swoim miejscu, ale ten narożnik też jest w swoim miejscu, mamy dwa kolory pasujące, ten też jest w swoim miejscu, mamy dwa kolory pasujące i ten też jest w swoim miejscu, mamy dwa kolory pasujące. Możliwa jest jeszcze druga sytuacja. Wygląda ona w ten sposób, że tu mamy klocek, zauważmy, ja go obrócę. Ten klocek pasuje w to miejsce, tak, bo mamy dwa kolory identyczne, ale po skosie, czyli obrócę o dwa, ten klocek też pasuje w to miejsce. Czyli po skosie te dwa klocki pasują do siebie, no i siłą rzeczy te dwa również mogą pasować do siebie, to akurat są do zamiany. To jest sytuacja, która jest no, taka niepożądana, ponieważ tutaj nie możemy w żaden sposób zrobić sytuacji trzy na jeden. Jakkolwiek bym nie obracał tą kostką, nie doprowadzę do sytuacji trzy na jeden. Na przykład tutaj pasuje ten klocek, ale ten też pasuje. Zawsze będą dwa po skosie pasować. Co wtedy? Wtedy musimy wykonać jeden raz naszą, naszą sekwencję, jakkolwiek trzymając kostkę, czyli mamy góra idzie w lewo, prawa idzie do góry, góra idzie w prawo, lewa idzie do góry. Teraz góra idzie w lewo, prawa idzie do dołu i góra idzie w prawo, lewa idzie do dołu. I teraz na pewno doprowadzę do sytuacji trzy jeden. Zauważmy, że tutaj mamy taką sytuację, że ten narożnik pasuje i ten narożnik też pasuje, czyli dwa leżące obok siebie pasują nam do siebie, ale to znaczy, że te dwa nie pasują do siebie i kiedy ja zrobię ruch górną warstwą, to doprowadzę do sytuacji trzy jeden. Tak jak w tym, w tym momencie mamy ten pasuje, mamy dwa niebieskie, dwa czerwone, ten nie pasuje, nie pasuje i nie pasuje. W trzecim etapie, i to już będzie etap ostatni, chodzi o to, żeby obrócić te klocki tak, żeby były tutaj jedną warstwą uporządkowaną do góry. Obracam kostkę do góry nogami i będę wykonywał moją sekwencję. Ta sekwencja będzie polegała na tym, że będę obracał narożnik, który znajduje się w tym miejscu, czyli z prawej strony przede mną do dołu. Robiąc tą sekwencję będę psuł górną warstwę, ale zawsze jeżeli będę robił to prawidłowo, to ten jeden klocek będzie wracał niepomieszany jak gdyby na swoje miejsce. Więc mam tutaj żółty przed sobą, muszę go obrócić jakby żółtym do dołu, no i wykonuję moją sekwencję. Będzie góra, lewo, dół, prawo. Wykonałem ją jeden raz. Na pewno muszę wykonywać ją parzystą liczbę razy. Czyli powtarzam.
Zrobiłem dwa razy, nieobrócony, więc jeszcze raz muszę powtórzyć. Tak, ważne jest to, żeby tutaj dociągać ten ruch całej tej naszej sekwencji do końca, tak żeby tutaj cały czas widzieć tę nalepkę, którą wzięliśmy kolorem do góry, tutaj akurat białym. I zauważmy, że klocek nam się ułożył. Reszta, co prawda, trochę się popsuła, ale teraz podsunę drugi klocek tutaj w to miejsce i znowu wykonam moją sekwencję dwa razy. Tak, zauważmy, że już tu nam się trochę ułożyło, góra się ułożyła, ale jeszcze mam pozostałe klocki do ułożenia, więc podstawiam trzeci narożnik. Dwa razy wykonałem moją sekwencję, narożnik się jeszcze nie ułożył, więc wykonam go, ją jeszcze raz. Dwa. Klocek jest ułożony, podstawiam ostatni klocek, no i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to kostka powinna nam się ułożyć, czyli wykonuję moją sekwencję dwa razy i kostka się ułożyła. Wystarczy teraz tylko spasować i zauważmy, kostka jest ułożona. Więc mam nadzieję, że udało nam się wspólnie ułożyć kostkę. Na pewno może się zdarzyć tak, że w trakcie układania popełnicie jakieś błędy, ale proszę, żebyście się nie zrażali, tylko wykazali się pewną cierpliwością, ponieważ na końcu tej drogi no, będzie taki sukces w postaci ułożenia takiej układanki, a to może przynieść sporo radości. To wszystko z mojej strony. Pozdrawiam. Na razie.